Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i dobrawróżba.pl. Witam Państwa w horoskopie z kart Tarota na sprawy finansowe i zawodowe, aktualnym od 14 do 20 października 2024. Gotowi? Mam nadzieję, że tak. Zaczynamy. Baran. Dla barana, kochani, mam dwójkę buław. I teraz tak, co oznacza dwójka buław? Dwójka buław oznacza, żeby w tym tygodniu stawiać na współpracę z innymi ludźmi. Czyli jeżeli jesteś nawet, baranie, bardzo ambitny, ale czegoś nie wiesz, nie umiesz, to nie obawiaj się spytać czy poprosić kogoś o pomoc. Razem jesteście w stanie przenosić góry. To jest pierwsze znaczenie tej karty. Drugie znaczenie tej karty jest takie, że warto rozejrzeć się za drugim rodzajem dochodu. Byk. Dla byka mamy kartę diabła. I teraz tak, diabeł może oznaczać bardzo duże pieniądze lub straty. To, co będzie u Ciebie, oczywiście zależy troszeczkę od indywidualnego Twojego horoskopu, ale miejmy nadzieję, że same dobre rzeczy, jednak duże pieniądze. I teraz tak, różnego rodzaju żądze, właśnie żądza pieniądza, żądza władzy, chęć życia na wysokim poziomie może u Ciebie się uaktywnić i oczywiście, jeżeli możesz sobie na to pozwolić, to sobie pozwól. Ale też uważaj na różnego rodzaju manipulacje i oszustwa w sprawach finansowych. Uważaj też, żeby ktoś nie podebrał Ci klientów czy Twojego pomysłu. Bliźnięta. Dla bliźniąt mamy kartę Sprawiedliwość. I teraz tak, czy ten tydzień może być dla Was dobry zawodowo, finansowo? No może. O ile wykażecie się taką praworządnością i będziecie postępować zgodnie z literą prawa. W tym tygodniu w sprawach zawodowych, finansowych nie możecie nikogo kłamać, bo się wyda i zadziała niekorzystnie. To, co jest ważne, dopilnujcie wszystkich spraw związanych z papierami, urzędami, dokumentami, sądami i raczej działajcie tak bardzo zrównoważenie. Rak.
Dla raka mamy dziesiątkę pucharów, jedną z przyjemniejszych, łagodniejszych kart w tarocie. Na pewno nic złego nie powinno się dziać. Nawet bym powiedziała, że atmosfera w pracy może być iście rodzinna. Niewykluczone, że będziecie mieli możliwość, drogie raki, przeżycia jakiegoś romansu czy flirtu właśnie w sprawach zawodowych. Lew. Dla lwa dziewiątka denarów. Karta poczucia bezpieczeństwa i różnego rodzaju działań, ale takich raczej działań w pojedynkę. Czyli jeżeli byście chcieli, nie wiem, inwestować, ryzykować, no to bardziej słuchajcie swojej intuicji i też doglądajcie sami swoich spraw, <clears throat> czy zawodowych, czy finansowych. Jest to również dobra karta do zarobku tak zwanego pasywnego, czyli żeby się nie narobić, a zarobić. Panna. Dla panny mamy królową pucharów. Jest to karta twórczości, czyli jeżeli panny mają zawód związany z twórczością szeroko rozumianą, albo tam, gdzie trzeba wykorzystać swoją intuicję, czy niesie się pomoc innym ludziom, to na pewno będzie to bardzo, bardzo, bardzo owocny tydzień dla Was. Poza tym każda panna, bez względu na płeć, w sprawach zawodowo-finansowych powinna wykorzystać swój urok osobisty. Jeżeli chodzi o pieniądze, trudno będzie je utrzymać. Waga. Dla wagi mamy kartę Księżyc. No i teraz tak, Księżyc, jeżeli macie zawody związane ze służbą medyczną, z psychologią, z filmem, z różnego rodzaju iluzją szeroko pojętą, to ja bym powiedziała, tu możecie mieć sukcesy, tu możecie mieć dobre efekty. W każdym innym zawodzie uważać na różnego rodzaju iluzje i niestety odpływy finansowe. Uważać również na relację zawodową z kobietą. Skorpion. Dla Skorpiona czwórka buław. Czwórka buław jest dobrą kartą, o ile wszystko robimy w odpowiedniej kolejności, w odpowiednim czasie. Czyli na pewno w sprawach zawodowych nie idź, Skorpionie, drogą na skróty.
Dobra karta do zaprzyjaźniania się z osobami, z którymi pracujesz i no, jeżeli nie zapraszania ich do domu, bo może nie masz takich działań w swojej głowie, to na pewno dobrze by było mimo wszystko gdzieś się spotkać poza pracą, nawet w takim neutralnym miejscu. Dobry czas do inwestowania w dom. Strzelec. Dla strzelca rycerz mieczy. Bardzo silna karta pod względem inteligencji i działania. Jak każdy rycerz mówi: działaj. Nawet jeżeli nie jesteś czegoś pewien, pewna, idź do przodu, nie bój się z ludźmi rozmawiać, pisać gdzie trzeba i też się wkręcać. Jesteś w stanie przekonać do siebie wiele osób. Jeżeli będziesz miał, strzelcu, okazję do uczenia się czegoś, pójścia na kurs, nawet może być to językowy, warto na niego się udać. Koziorożec. Dla koziorożca trójka pucharów. Jest to bardzo lekka, fajna karta, mówiąca, że w sprawach zawodowych będziesz miał, koziorożcu, fajne relacje i niektóre relacje mogą być przeniesione na grunt prywatny. Również dużo rzeczy takich zawodowych czy finansowych, ktoś coś może załatwi, ktoś cię gdzieś będzie protegował, właśnie wydarzy się w tym tygodniu. Ale co jest ważne, nie siedź w domu, a wychodź do ludzi. Wodnik. Dla wodnika mamy dziewiątkę pucharów. Jest to bardzo dobra karta, mówiąca o tym, że będziesz, wodniku, zadowolony z tego, co będzie się działo w Twoich sprawach zawodowych i może nawet się zdarzyć, że dużo nie będziesz musiał robić, żeby różne rzeczy Tobie wyszły. Również myślę, że będziesz sprawiał przyjemność innym osobom. Na co zwrócić uwagę? Na wydawanie pieniędzy, bo możesz mieć zbyt szeroki gest, zbyt wiele prezentów możesz rozdawać innym. Ryby. Karta Król Pucharów. Król Pucharów jest dobrą kartą, z tym, że niekoniecznie daje dużo pieniędzy. Daje na pewno dobre relacje, dobrą taką umiejętność urobienia kogoś na swoją modłę i być może relacje, rozmowy z mężczyzną w tym tygodniu będą dla Ciebie ważne, więc spotykaj się bez względu na płeć z mężczyznami. W podejmowaniu decyzji takich zawodowych, finansowych kieruj się intuicją.
Kochani, mam nadzieję, że horoskop Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza, lajka i oczywiście oglądajcie dobrowróżbę.pl. Teraz dziękuję i zapraszam za tydzień.